No cześć, witajcie. To jest Baldi Basics Plus. I już na start mówię nie, nie będzie więcej odcinków z Baldi Basics Plus, tylko jeden taki. No zobaczymy. Ale na razie to tylko jeden taki będzie. Więc no pora zacząć. Hide and seek.
Oh, hi.
Cześć, cześć.
Let's play hide and seek. 10, 9, 8.
Dobra. On już chyba skończył liczyć. Jo. Tu go zwabię. A ja muszę też uciec. Gdzieś tu ucieknę. Oj. Oj! Nie wyszło. Nie no, play, zobaczmy, ile mamy punktów. Zgaduję, że mamy 0, prawda? A nie mam 100, 125.
Hi, I'm Johnny. Welcome to my store.
To kupmy tą saszetkę.
Thank you. Now I might not starve.
O!
Thank you for shopping.
Dobra. Nie pamiętam, do czego to służyło. Znaczy nie, to babka wiem, ale nie pamiętam, do czego ta linijka służyła. Dobra, chyba wiem. Ciekawe, że dali takie coś. Play.
Oh, hi.
To co, startujemy.
Let's play hide and seek.
Jeszcze raz.
10, 9, 8.
O, o proszę. Idealnie. W razie W, bo on jest gdzieś tu blisko, ja to wiem, że on jest gdzieś tu blisko. Ostatnia książka została nam.
Ale byłaby beka, tak szczerze, jakbym teraz... Oj, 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 oj.
Congratulations! You found all 4 notebooks!
Gdzie on idzie?
Now all you need to do is find a way out before I catch you!
Jestem, jestem, jestem. Oj! Co? Co? Wypadł.
Drinks in the halls.
Nie! Nie! A już miałem!
15 seconds. Detention for you. You should know better.
Szlag!
Uh-oh. Looks like my fog machine is malfunctioning again.
Oj!
I can barely see anything.
Jest błagam, proszę. Niech tu gdzieś będzie. Ja już byłem przy tym. Ale ten mnie musiał złapać. Dobra, ale czuję, że jestem gdzieś blisko. O! Jestem gdzieś blisko, ja jestem blisko. Co to było? Nie wiem, to było dziwne. Ale udało nam się. No i git. Nie, nie pomijamy, ja zawsze nie pomijam. Ale to jest git, bo on był wolny w sumie, bo ja mam... Nie mam już. Nie mam.
Hi, I'm Johnny.
O, dużo.
Welcome to my store.
Mogę tak dużo.
That can come in handy.
Więc kupuję to. I tu mamy kilka, nie?
Thank you for shopping.
O! Dobra. Coś takiego. Dostałem coś takiego i coś takiego. I czy mamy jeszcze jakieś w ogóle punkty? Mamy! Dobra, to kupmy jeszcze coś.
Thank you.
Kupmy.
Now I might not starve.
Nie patrzyłem, co dostałem.
You're my favorite customer.
<laughs> Ale dobra.
See ya.
A mapę? Dobra. <clears throat> Mamy cały komplet. Cały komplet najlepszy mamy. Chyba.
You're good.
Dzięki.
Let's keep playing.
Nie pamiętam, pod co było. Mapa była pod to, dobra. O, no nie, dobra, 3 minuty. Gdzie jest 0? Tu jest. Dzięki. Przecież on zerkał. Nie no, on wie, gdzie ja będę. 3. Gdzie jest 3? Gdzie jest 3? Tu jest. Dobra, dzięki. Zresztą on już jest przy mnie, nie? Ale mam dwie Ja mam dwa monety. No to w razie W kupię.
Słabo go słychać. Wreszcie w ogóle. Może to jest właśnie dzięki temu... tej mocy. 6 plus 3 tym razem. 9. Nie, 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 niech to nie wyleci tu. Bo ja słyszałem tak to coś. Ciekawe, gdzie jest Baldi. Dobra, słyszę go już. <clears throat> Dobra, słyszę go blisko.
No drinking drinks in the hall.
O, no nie. O, no nie. Wiesz, ja już jestem w twoim pokoju, więc... He, he, nie musisz mi dawać, wiesz. Daj mi może
15 seconds. Detention for you. You should know better.
Musimy go oglądać. Cześć. Dobra. Co? O nie, zaraz jakiś będzie... Challenge. O, no nie, no już mnie widzi. Ty, gwizdek, gwizdek. Do czego służył gwizdek?
I'm coming.
Co? Co to? O, moje ulubione, moje ulubione. To właśnie są te takie wiry. O, przecież w mordę to mi... Gdzie tu jest? Proszę, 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 proszę. O! Wleciał na pierwszego osoba. Przecież to mnie... No nie, no. Będę sobie żartować.
O, no chyba se żarty robisz.
No running in the hall.
I am coming ready or not, here I come.
O, jeszcze ten mnie złapać chce.
Oh. No.
Dobra. A ten leci za mną.
20 seconds.
No nie.
Detention for you. You should know better.
Mamy klucz. Szukamy drzwi z tym kluczem. One chyba były gdzieś tu, nie? W ogóle nie mogę znaleźć żadnej klasy. I to jest ciekawe. O! Ale jest za to... No cześć.
No entering school faculty only rooms in the hall.
No co? No nie.
25 seconds.
No chyba sobie żarty robisz.
Detention for you.
No.
You should know better.
Dobra. Kupmy tylko jedną saszetkę i zobaczmy, co dostanę i...
Hi, I'm Johnny. Welcome to my store.
No i co? No i będziemy kończyć, nie? No bo... Nie, a które kosztuje mało. To kosztuje mało.
Totally worth the price.
Mapa. Jeszcze tą weźmy.
I love those.
Time. Dobra. No to cóż, to wszystko, nie? Czy restock.
You can't afford that. Looking like you ain't learning. Try again when you have more You Thought points.
<clears throat> Dobra.
Try again when you have more You Thought points.
Co to jest? Co za glue stick?
Say hi to Baldi for me.
O, to tutaj no, kończymy ogólnie. Więc ja się z wami pożegnam. W tym miejscu. Hej, cześć, cześć.